Dzięki, moi kochani, że poczekaliście. Witam was serdecznie, nazywam się Błażej Stachewicz. Witam gorąco na Festiwalu Światła Wonderland Atlantis. To już trzeci Wonderland. Tym razem zejdziemy pod powierzchnię mórz i oceanów, a to za sprawą mappingów i wizualizacji przygotowanych w tym roku. Będziecie mogli oglądać już od godziny dwudziestej. A ja chciałbym was koniecznie namówić do tego, abyście przychodzili także tutaj do strefy dobrej muzyki. Codziennie będę was zapraszał na jeden wyjątkowy koncert. Dzisiaj Chivas, jutro Artur Rojek, a pojutrze będą to muzycy Rebel Babel Orchestra Filharmonii Dolnośląskiej imienia Ludomira Różyckiego w Jeleniej Górze, którzy zagrają pod batutą Łukasza Luka Rostkowskiego i połączą moc orkiestry z obrazem i dźwiękiem w jedno multimedialne widowisko w ramach projektu Muzyka z filmu Chłopi. E, moi drodzy, czas na otwarcie, na oficjalne otwarcie, którego dokona pan Jerzy Łużniak. Zapraszam serdecznie prezydenta Jeleniej Góry.
Dobry, wie- dobry wieczór, dobry wieczór. E, powiem tak. Jeżeli ja od, nie otworzę tego festiwalu, to go nie będzie. Nie będzie Chivasa na scenie. Także wiem, ja tak samo czekam na niego niecierpliwie, więc pozwólcie mi, że ja to otworzę, dobra? Tak. No jak nie? No nie będziesz miała Chivasa. Słuchajcie, kochani, po raz trzeci jest Wonderland, tak jak to powiedział przed chwilą e, konferencjer, po raz czwarty mamy Festiwal Światła. I mam nadzieję, że się wspaniale bawicie. A bawicie się wspaniale z tego względu, że między innymi mamy tutaj wspaniałą ekipę J C K, który przygotowuje ten festiwal na czele z Łukaszem Dudą. Proszę dla niego, zróbcie wielkie au! Tak jest. I słuchajcie, Wonderland, Atlantis uważam za otwarty i Chivasa prosimy na scenę.
Jerzy Łużniak.